Witajcie, witajcie kryptomaniacy na Crypto Bros. Dzisiaj przyglądamy się wartości. Będziemy szukać protokołów, które zostały miażdżone przez to, że Bitcoin spada, ich cena również spadła, ale jest to nieuzasadnione, ponieważ nadal zarabiają, nadal się rozwijają i nadal mają niesamowitą teraz przecenę. Więc popatrzymy, posłużymy się portalem Token Terminal i zobaczymy najpierw na całkowity dochód bez kosztów. Jak przyjrzymy się na całkowity dochód bez kosztów, to oto to są najważniejsze protokoły: Ethereum, OpenSea, Uniswap, DYDX, LooksRare, to jest giełda NFT, Binance, Convex, Pancake, SpookySwap. SpookySwap proszę zwrócić uwagę, bo tu się jeszcze zatrzymamy na następnych metrykach. Lido, Avalanche, Trader Joe, Sushi, Osmosis i Benqi. Benqi to są pożyczki i później mamy Phantom. Benqi to są pożyczki na Avalanche. Ale druga metryka, ważniejsza niż tylko jaki jest dochód, no bo chodzi nam o zysk. A konkretniej zysk do ceny, czyli zysk do wartości. I tutaj niesamowite rzeczy się dzieją, ponieważ LooksRare wycena do zarobków jest tylko 1,3. SpookySwap tylko 3,9, Alchemix 4,1, Nexus Mutual ubezpieczenia tylko 4,6, DYDX 6,4, PancakeSwap, Trader Joe mamy, GMX mamy i znowu mamy Benqi, Maker, QuickSwap i tak dalej, Ethereum Next. Tak do 30 można powiedzieć, że jest dobrze, ale SpookySwap i LooksRare naprawdę, naprawdę wyglądają teraz tanio. Jeszcze zobaczmy kolejną metrykę. Jest to metryka właśnie całkowitych zamkniętych dolarach w protokole. To wiadomo, dominuje Curve, ale mamy Makera, Lido, Aave, Polygon, Uniswap, PancakeSwap, Yearn, Balance, Abracadabra, Trader Joe, Liquidity i uwaga, Benqi. Jest Benqi. Benqi ma zamknięte ponad 1,1 miliarda, czyli tyle samo co Bancor i DYDX. I oczywiście, jak zobaczycie tutaj, mamy SpookySwap. Tak? Czyli no już z tego szybkiego przeglądu właśnie na Token Terminal możemy zauważyć, że najtańsze w tym momencie zmiażdżone ceny przez to, że Bitcoin poszedł w dół, dobrych protokołów, które zarabiają, no i niesprawiedliwie zostały ich wyceny obniżone, dają nam szansę, żeby takie SpookySwap, LooksRare dokupić do portfolio po bardzo atrakcyjnej wycenie. Polecam używać tego właśnie Token Terminal, bo tu jest dużo więcej bardzo ciekawych rzeczy. Pozdro!